Witajcie, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić produkty firmy Bandit Carp. W ofercie znajdziecie trzy różne serie, które każda z nich charakteryzuje się innymi cechami. Pierwszą z nich jest seria Bandit Carp. Wyróżnia ją przede wszystkim cena, dzięki której możemy pozwolić sobie na długotrwałe nęcenie, ponieważ towar, który wsypujemy w wodę, wiadomo, nieraz niektórych ludzi ogranicza cenowo. A więc tutaj dzięki tej serii mamy możliwość długotrwałego nęcenia, a baza, na której powstały te kulki, umożliwiają nam, by ta kulka dłużej pozostała na dnie. Kolejną ofertą Bandit Carp jest seria Power Shot. Jest ona może ciut droższa od poprzedniej serii, natomiast baza, na której zbudowane są kulki, jest wzmocniona. Dodatkowo kulki obtoczone są panierką, która wraz z kulką pracując uwalnia aromaty, jak i tworzy chmurę zanętową. Ostatnią, a może i zarazem najlepszą ofertą z produktów Bandit Carp jest seria Hot Spice. Została ona stworzona z najlepszej jakości mączek rybnych oraz składników oleistych. Dodatkowo wzmocniona jest przyprawami, w której samej nazwie Hot Spice możemy to zauważyć. Seria Hot Spice przeszła w ostatnich czasach bardzo duże testy, na których w wodach polskich, jak i zagranicznych osiągnęliśmy zacne wyniki. W naszej ofercie znajdziecie pelety różnego kalibru od dwóch milimetrów do dwudziestu dwóch milimetrów. Likwidy, jakie posiadamy, występują w litrowych takich małych baniaczkach oraz trzystu mililitrowych. Natomiast seria Hot Spice na razie występuje w pojemniczkach trzysta mililitrów. Kulki zanętowe występują w opakowaniach kilogramowych, jak i w wiaderkach dwukilowych lub trzykilowych. Bandit Carp postanowiło wprowadzić na rynek dla zwolenników method feeder różnego rodzaju mikropelety, yy, małe pop-upy, małe pelety haczykowe, yy, małe dumbbellsy, które znajdziecie u nas w ofercie. Teraz mogę opowiedzieć o moich smakach, które wybrałem na ten sezon. Jest to seria Power Shot, mleczna kukurydza, która już jest ze mną od trzech lat, nie zawodzi mnie na każdej wodzie, na każdej zasiadce mam na nią wyniki. Od tamtego roku testowałem serię Hot Spice, zakochałem się w niej, postanowiłem w tym roku na dwa smaki: Hot Strawberry Oraz Hot Chili. Kulki, które również przynoszą mi naprawdę zacne wyniki, coraz bardziej do nich się przekonuję i myślę, że z tych smaków na pewno w ofercie Bandit Carp nigdy nie zrezygnuję. Już od początku roku seria Hot Spice przynosiła mi wyniki. W czerwcu pobiłem swój rekord Amura P B dwadzieścia dwa czterysta. Połakomił się oczywiście na Hot Spice, Hot Strawberry. Hot Chili, która przynosiła mi w tym roku już też kilka pięknych karpi w okolicach siedemnastu do dziewiętnastu kilo. Mleczna kukurydza, co mogę o niej powiedzieć? Kulka, która nie zawodzi mi od trzech lat. E, nawet na tej zasiadce przed chwilą e, wyciągam teraz karpia czternaście i pół kilo. Ta kulka jak dla mnie również została stworzona pod amury. Słodki aromat, który uwalnia się z tej kulki, to taki wabik, który od razu napędza amury do żerowania. Firma Bandit Carp istnieje już na polskim rynku dziesięć lat. Jest to polska przede wszystkim marka. W tym roku obchodziliśmy nasz jubileusz. Wiele ludzi nam zaufało. Stawiamy na te produkty, ponieważ przede wszystkim cena co do jakości jest świetna. Baza, na której kulki są robione, jest z jak najlepszych składników. A ryby, które łowimy jak i w Polsce, tak i za granicą, pozwalają nam potwierdzić nasze zaufanie do klientów.